Był zimny, mglisty poranek, jakich wiele na przedmieściach Łodzi w listopadzie. Ulice były jeszcze ciche, zaledwie kilku przechodniów z opuszczonymi głowami śpieszyło się do pracy. W jednej z zapomnianych, brudnych uliczek, gdzie latarnie ledwo dawały światło, życie toczyło się inaczej, wolniej, bardziej surowo. Między śmietnikami, za starym garażem, poruszała się niepozorna, kudłata sylwetka. To był pies. Brudny, wychudzony kundel o szorstkiej sierści i wielkich, uważnych oczach. Węch miał wyostrzony do granic. Obwąchiwał sterte śmieci, odrzucał puszki łapą, szukał czegokolwiek, co nadawałoby się do zjedzenia. Wtem zamarł. Zza starej kanapy, porzuconej jak wszystko w tej uliczce, dobiegł inny zapach. Ciepły. Ludzki. Ostrożnie podszedł. I wtedy go zobaczył. Dziecko. Niemowlę. Ledwie sześć miesięcy, zawinięte w brudne koce, z zaróżowionymi policzkami i zamkniętymi oczami. Obok niego leżał stary kawałek chleba, twardy, prawie suchy. Pies nie zbliżył się od razu. Podszedł powoli, z wahaniem, obserwując niemowlę, które poruszyło ustami przez sen. Wsunął nos pod chleb, obwąchał go. Pachniał jedzeniem, tak potrzebnym, by przeżyć choćby ten dzień. Złapał chleb w zęby i odszedł. Dwa metry. Może trzy. Ale wtedy zatrzymał się. Odwrócił głowę. Spojrzał na dziecko. Coś w nim zadrżało. Nie znał słów. Nie znał reguł. Ale czuł. W tej chwili czytelnik nie wie, co zrobi pies? Czy wróci? Kim jest to dziecko? Dlaczego ktoś zostawił je w takiej uliczce, w listopadowym chłodzie, bez opieki? To właśnie wtedy, nieświadomie, pies zapoczątkował historię, która zmieni życie nie tylko jego, ale też jeszcze kogoś zupełnie niespodziewanego. Tego samego poranka, kilka ulic dalej, kobieta w średnim wieku poruszała się z torbą pełną karmy i plastikowych misek. Miała na sobie grubą kurtkę, rękawiczki bez palców i czapkę zsuniętą na czoło. Jej imię było Marta. Od dwóch lat pracowała jako wolontariuszka w niewielkim schronisku dla zwierząt na obrzeżach miasta. Znała tę dzielnicę dobrze. Wiedziała, gdzie najczęściej przesiadywały psy bezdomne. Miała swoje stałe punkty, gdzie zostawiała jedzenie. Pod jednym z drzew przy starym placu targowym zobaczyła znajomą sylwetkę tego samego psa, którego przez miesiące próbowała zbliżyć do siebie, bez skutku. Dzikus. Nikt nie wiedział, skąd się wziął. Ludzie mówili, że może kiedyś miał dom, ale uciekł. Albo został wyrzucony.
Tym razem pies nie uciekł od razu. Jadł łapczywie, trzymając chleb między łapami. Marta przykucnęła kilka kroków dalej, starając się nie naruszyć jego przestrzeni. Miała w ręce woreczek z mięsem. Wyciągnęła go powoli. Ale wtedy pies zrobił coś dziwnego. Zatrzymał się, uniósł głowę, spojrzał za siebie w stronę, z której przyszedł i zawarczał cicho. Następnie zaszczekał. Jeden raz. Potem drugi. Marta zamarła. To nie był zwykły szczek. Był celowy. Pies spojrzał na nią, potem na uliczkę. Zaintrygowana i zaniepokojona zarazem, ruszyła za nim. Pies szedł powoli, co chwila się odwracając, jakby sprawdzał, czy kobieta podąża. Weszli razem w szarą, ciasną uliczkę, gdzie latarnia ledwie mrugała. Marta poczuła, jak serce jej przyspiesza, gdy dostrzegła małe zawiniątko między śmieciami. Podbiegła. Schyliła się. Wzięła dziecko na ręce. Było żywe. Ciepłe, ale kruche i drżące. Łzy napłynęły jej do oczu. Zadzwoniła po pogotowie. Trzęsła się cała. Kiedy usiadła na krawężniku, tuląc niemowlę, spojrzała na psa, który znów siedział kilka kroków dalej. Jego oczy wciąż były w niej utkwione. Nie potrafiła tego nazwać, ale czuła, że to nie był przypadek. Nie tego poranka. Nie ten pies. Nie to dziecko. Marta siedziała na zimnym krawężniku z dzieckiem w ramionach, próbując je delikatnie kołysać. Niemowlę było ciche, jakby zmęczone płaczem, który już niczego nie zmieniał. Kobieta owinęła je swoim szalikiem i przyciągnęła bliżej do piersi, jakby chciała mu dać choć odrobinę ciepła, którego tak długo nie miało. Kilka metrów dalej leżał pies. Nie podchodził, ale nie odchodził. Patrzył. Spokojnie, czujnie, z tym samym wyrazem w oczach, który Marta już wcześniej zauważyła, jakby rozumiał więcej, niż powinien. Zaczęło padać. Delikatna, prawie niezauważalna mrzawka, która osiadała na twarzach i ubraniach. Marta uniosła wzrok do góry, a potem znów spojrzała na psa. Ty mnie tu przyprowadziłeś, prawda? Powiedziała cicho, bardziej do siebie niż do niego. Przecież to ty wiedziałeś. Westchnęła. W jej głowie pojawił się obraz, stary, wypłowiały, ale żywy. Mała dziewczynka, ledwo sześcioletnia, stojąca przy drzwiach ośrodka opieki społecznej. Tuliła do piersi lalkę bez głowy. Marta była wtedy nastolatką. Zabrali jej siostrę. Powiedzieli, że to dla dobra dziecka. Nie mogli zabrać ich razem.
Ona została w domu dziecka, siostra poszła do adopcji. Nigdy więcej się nie zobaczyły. To poczucie bezradności nigdy jej nie opuściło. Ani tamten dzień. Teraz, trzymając na rękach porzucone dziecko, Marta znów poczuła ten sam ciężar. Tę samą ciszę, która zostaje, kiedy ktoś znika. Zamknęła oczy na chwilę i szepnęła. Może tym razem mogę coś zrobić. Może to nie przypadek, że tu dziś byłam. Pies zadrżał lekko i przysunął się o kilka kroków. Nieufnie, ostrożnie, ale bez agresji. Po kilku minutach Marta sięgnęła do torby i wyciągnęła saszetkę z mięsem. Delikatnie otworzyła i położyła na ziemi, kilka kroków od siebie. Chodź, spróbuj. Wiem, że głodny jesteś. Jej głos był cichy, łagodny, niemal szeptem. Pies nie ruszył od razu. Patrzył najpierw na nią, potem na niemowlę, a dopiero potem na jedzenie. Przez moment wydawało się, że odejdzie. Ale nie, zrobił krok, potem drugi. Wreszcie sięgnął łapą do miseczki i zaczął jeść. Marta przyglądała mu się uważnie. Już nie widziała w nim tylko głodnego zwierzaka. Ten pies był powodem, dla którego znalazła dziecko. Gdyby nie on, niemowlę mogłoby umrzeć tam, niezauważone, w tej ponurej uliczce. Wiesz, że jesteś bohaterem? Zapytała go z lekkim uśmiechem. Taki mały, brudny złodziej chleba, a uratowałeś komuś życie. Pies spojrzał na nią. Jakby rozumiał. Nie podszedł bliżej, ale nie uciekł. Był tam. I to wystarczało. Marta poczuła coś dziwnego, jakby łączyła ich nić, cienka jak włos, ale prawdziwa. Zastanawiała się, jak wiele musiał przejść ten pies, żeby tak bardzo bać się ludzi, a mimo to zareagować na płacz dziecka. Może oboje jesteśmy trochę połamani, co? Powiedziała do niego, głaszcząc niemowlę. Ty miałeś swój głód i strach. Ja, swoje wspomnienia. Ale może razem damy sobie jeszcze jedną szansę. Po raz pierwszy nie widziała w psie zagrożenia ani tylko ofiary losu. Widziała towarzysza. Kogoś, kto, choć przypadkiem, zmienił czyjeś życie. Może i swoje też. Syrena karetki zbliżała się z oddali. Marta spojrzała raz jeszcze na niemowlę, tuląc je mocniej, jakby obawiała się, że zaraz zniknie. Z drugiej strony uliczki wciąż siedział pies, nie ruszając się ani o centymetr. Jego obecność, choć cicha, była wyraźna. Trwała. W głowie Marty zaczęły ścierać się dwa światy.
Jeden to ten, który znała z pracy w schronisku, brutalny, pełen obojętności i walki o przetrwanie. Drugi, nowy, kruche życie w jej ramionach, bezbronne i zdane na łaskę ludzi. Oboje, pies i dziecko, byli ofiarami tej samej rzeczywistości, porzucenia. Gdy karetka zatrzymała się z piskiem opon, Marta poczuła dziwne napięcie. Z jednej strony ulga, że dziecko wreszcie trafi w bezpieczne ręce, z drugiej niepokój. Bo co z psem? Jeśli teraz odejdzie, nikt się nim nie zajmie. Zniknie wśród ruin miasta. Kolejna żywa istota, która była blisko ratunku, ale nie zdążyła. Drzwi karetki otworzyły się, a ratownicy wybiegli z noszami. Jeden z nich, młody mężczyzna, spojrzał na Martę i dziecko z wyraźnym zaskoczeniem. Co tu się stało? Zapytał. Znalazłam go, dziecko, w tamtej uliczce, wskazała ręką. Było samo. Ten pies mnie tam zaprowadził. Spojrzał na psa z powątpiewaniem, jakby to było zbyt dziwne, by mogło być prawdziwe. Po chwili podszedł policjant. Wysoki, z miną człowieka, który widział już wszystko. Dlaczego jest pani z dzieckiem na takiej ulicy? Zapytał. I skąd ten pies? Marta poczuła, jak zaciska się jej gardło. Wiedziała, że jeśli powie prawdę, mogą jej nie uwierzyć. Zostanie zapisana jako dziwna kobieta z bezdomnym psem i dzieckiem. A przecież nie była winna. Ona tylko odpowiedziała na szczeknięcie. Pies znów spojrzał na nią. Marta westchnęła cicho. Przyszłość tego psa również leżała teraz w jej rękach. Kiedy ratownicy zaczęli zbliżać się do Marty, by odebrać niemowlę, pies nagle poderwał się z miejsca. Zaskowyczał ostrzegawczo, a potem stanął między nią a obcymi, warcząc głucho. Reakcja była natychmiastowa. Jeden z ratowników odskoczył, drugi sięgnął po telefon. Musimy wezwać Hykla, powiedział pospiesznie. Ten pies może być niebezpieczny. Nie? Krzyknęła Marta, stając przed psem. Nie rozumiecie. On nas tu zaprowadził. Gdyby nie on, nikt by nie znalazł dziecka. Policjant zmarszczył brwi. Spojrzał raz na nią, raz na psa. Skąd pani wie, że to nie pani podrzuciła dziecko? Marta poczuła zimno w brzuchu. Strach i gniew zarazem. Jak mogli to pomyśleć? Bo to mój pies, powiedziała nagle, bez zastanowienia. Jest mój. Zabrał mnie tu, kiedy wyszłam z nim na spacer. Znalazłam dziecko. I wezwałam pomoc. Wszyscy zamilkli na chwilę.
Pies przestał warczeć, jakby zrozumiał. Spojrzał na Martę, po czym zrobił coś, czego nikt się nie spodziewał, podszedł powoli i położył pysk na jej kolanie. Pierwszy raz pozwolił się dotknąć. Ten gest zrobił więcej niż tysiąc słów. Jeden z ratowników odetchnął i skinął głową. Dobra, niech tak będzie. Ale niech ktoś się zajmie tym psiakiem. Marta pokiwała głową. Pogłaskała psa po łbie, a on nie odsunął się. Już się nim zajmuję, powiedziała cicho. I nie zostawię go. Gdy karetka odjeżdżała z niemowlęciem, Marta stała na chodniku, ściskając dłonie w kieszeniach kurtki, a obok niej siedział pies. Patrzyli razem za odjeżdżającym pojazdem, który z każdą sekundą stawał się mniejszy, aż zniknął za zakrętem. W sercu kobiety zapanowała pustka. Jakby coś, co ledwo co zdążyła poczuć, zostało jej zabrane. Miała świadomość, że zrobiła wszystko, co mogła. Dziecko było bezpieczne. Ale mimo to czuła, jakby zostawiła tam cząstkę siebie. Spojrzała na psa. Ten wciąż wpatrywał się w drogę, po której objechała karetka. Przysunęła się bliżej i delikatnie dotknęła jego karku. Nie odsunął się. Tylko cicho westchnął, jakby i on odczuwał stratę, choć nie potrafił jej nazwać. No dobrze, kolego, powiedziała cicho. Chodźmy. Teraz twoja kolej. Zabrała go do schroniska. Po raz pierwszy nie w klatce, nie na smyczy, nie siłą. Pies szedł za nią dobrowolnie, krok w krok, jakby już podjął decyzję. Po drodze Marta mówiła do niego niemal bez przerwy. Opowiadała o swojej pracy, o innych psach, o tym, jak nazywa się jej ulubiony kot w schronisku. Nie oczekiwała odpowiedzi, ale czuła, że każde słowo układa się między nimi jak cegiełki zaufania. Gdy dotarli na miejsce, kilka osób spojrzało z niedowierzaniem. Psa znali, był legendą okolicy, tym, którego nikt nie potrafił złapać. A teraz szedł obok Marty, spokojny, uważny, niemal dumny. Zabrano go do kąpieli. Zmyto brud, błoto i kurz z ulicy. Wyszła spod niego sierść w kolorze szarobrązowym, z jaśniejszymi łatkami przy szyi. Pies drżał, ale nie próbował uciec. Potrzebujesz imienia, powiedziała Marta, patrząc mu w oczy. Może? Chance? Bo dałeś komuś szansę. I sam ją dostałeś. Pies jakby zareagował, podniósł uszy i przekrzywił głowę. Imię zostało. W kolejnych dniach Marta nie mogła przestać myśleć o dziecku. Choć wiedziała, że trafiło pod opiekę szpitala i zostanie przekazane do adopcji, miała wrażenie, że nie może tak po prostu zostawić tej historii za sobą. Kilka dni później odebrała list z poradni szpitalnej. Dziecko było zdrowe. Nazwano je roboczo Kacper.
Trafiło do ośrodka przejściowego, gdzie czekało na rodzinę zastępczą lub adopcyjną. Marta przeczytała te słowa kilkukrotnie. Usiadła przy biurku, a Chance położył łeb na jej kolanach. Kacper, szepnęła. Piękne imię. Wiesz, nawet nie wiem, czy kiedykolwiek go jeszcze zobaczę. Nie mówiła nikomu, ale kilka dni później pojechała pod wskazany adres. Usiadła na ławce naprzeciwko ośrodka i patrzyła, jak przez okno w sali dziecięcej przemyka cień pielęgniarki z maleńkim zawiniątkiem. Nie miała pewności, ale czuła, że to on. Chance siedział obok niej, spokojny, niemal nieruchomy. Jakby wiedział, po co tam przyszli. Jakby to wszystko było ich wspólną misją. Z czasem życie wróciło do rytmu. Marta wypełniła dokumenty adopcyjne i oficjalnie stała się opiekunką Chance'a. Nie było łatwo. Pies nadal bał się gwałtownych ruchów, unikał obcych. Ale przy niej czuł się bezpiecznie. Marta nauczyła się, że czasem największe zmiany zaczynają się od najmniejszych decyzji. Od niepozornego szczeknięcia w uliczce. Od spojrzenia w oczy kogoś, kto nie potrafi mówić, ale mówi wszystko. Coś, co zaczęło się od kradzieży kawałka suchego chleba, zakończyło się uratowaniem dwóch istnień. I stworzeniem trzeciego, rodziny, która powstała zupełnie przez przypadek. Albo przez przeznaczenie. Nać.